Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale ckultura. Anna Mandrela to mój cykliczny program na tym kanale. Zachęcam do subskrypcji, również do tego, żeby na stronie Capital Book znaleźć książki mojego autorstwa. Zapraszam również na swój kanał, tam między innymi animację o siostrze Izabeli, o której również jeden z programów znajdą Państwo na tym kanale. A dzisiaj kilka kwestii, to właściwie będą moje takie refleksje, kilka różnych wydarzeń historycznych i bieżących, które łączy taka smutna refleksja odnośnie polskiej gospodarki i tego, czy Polska jest suwerenna i tego, jakie osoby się wciąż przedstawia jako liderów. A mowa tutaj o tym tak zwanym kampusie, który był zorganizowany, no, który jest teraz dużym takim medialnym tematem. Myślę, że nie ma sensu tutaj go jakoś szczegółowo komentować. No, można tylko stwierdzić, że sama forma takiego panelu wykładów i dyskusji właśnie dla takiej grupy wiekowej jest, jest dobra. No szkoda, że może tutaj inni tego, tego pomysłu nie starają się skopiować, choć może zostanie on skopiowany. No ale kwestia właśnie tych osób, które tam na tym kampusie były, były ekspertami, krąży teraz w mediach, a chyba najbardziej medialnie jest teraz komentowane wystąpienie Balcerowicza i to, jak odpowiadał na krytykę, na różne pytania niewygodne, no jak po prostu starał się jedynie je odbierać jako, jako atak i nie dawać żadnej merytorycznej odpowiedzi. Nawet dzisiaj, ten, ten filmik pewnie Państwo zobaczą później, ale dzisiaj jeszcze nawet trwają takie jego różne odpowiedzi dotyczące zarzutów, które się po jego wystąpieniu pojawiły, że on traktuje ludzi, którzy się tam pojawili, nie jako młodzież, ale jako dorosłych, dlatego im w ten sposób odpowiedział. No, Żadna merytoryczna odpowiedź na pewne zarzuty się nie pojawiła. No a tutaj to takie wypromowanie Balcerowicza no paradoksalnie skłania wielu do tego, żeby się jeszcze raz przyjrzeć jego reformom, temu, co się za tym kryło, więc tutaj bardzo wiele osób po nitce do kłębka dojdzie tutaj do pana Jeffreya Sachsa i do planu Sorosza dla Polski, nie tylko dla Polski, który został wprowadzany. I o tym powiemy. Ale może wróćmy się też do czasów wcześniejszych, bo w tym samym czasie, gdzie mieliśmy ten kampus, ja też jestem na etapie badań do mojej książki. Udało mi się odwiedzić w Krakowie pana Krzysztofa Malkiewicza, który jest siostrzeńcem Adama, Adama Doboszyńskiego. Jego mama była siostrą Doboszyńskiego i rodzina miała w Chorowicach taki swój, swój rodzinny majątek. No potem, jak wiemy, Adam Doboszyński został przez komunistów zamordowany. Jego siostra przez wiele lat była w więzieniu. Następnie, gdy wyszła z więzienia, to wraz z synem Krzysztofem wyjechali do Wielkiej Brytanii, gdzie już przebywał mąż pani Jadwigi Malkiewicz. Tutaj cały czas ta rodzina była w rozjazdach. I w późniejszych latach Krzysztof kilka razy podejmował próbę odzyskania tego rodzinnego dworku, no ale najpierw było to niemożliwe, później było to niemożliwe, ponieważ wszedł jakiś przepis, że jeśli chociaż przez jakiś czas na tym terenie była, była szkoła, to już nie można tego e, odzyskać. No a teraz też ta nowelizacja kodeksu postępowania administracyjnego, o której tutaj rozmawialiśmy z panem Balińskim, to też pan Michalkiewicz e, poruszał i ona, ona weszła w życie, odrzucono poprawki tych polskich ziemian. O tym w ogóle się w mediach głównego nurtu nie mówi, bo tylko się mówi właśnie o, o tych zarzutach strony żydowskiej, a o tych polskich ziemianach, którzy zostali poszkodowani. Oni na przykład chcieli wprowadzić to, żeby ta ustawa później weszła w życie, żeby jeszcze było trochę czasu, żeby nie zamykano tych spraw, które już są teraz w toku, żeby one się mogły do końca potoczyć. No to ostatecznie nie zostały te poprawki zaakceptowane. Więc tutaj zapewne też dla tej rodziny związanej z Doboszyńskimi odzyskanie tego, tego majątku no już, już nie będzie możliwe. Pan, pan Malkiewicz też już stwierdził, że już też ma swoje lata, natomiast ktoś tam w okolicy i tak y, jakieś upamiętnienie dla Doboszyńskich mimo wszystko y, szykuje. No tutaj widzimy taki Taki ten aspekt tej, tej sytuacji, że niby jakaś miała być zmiana, miała być ta prywatyzacja na początku lat dziewięćdziesiątych. No i co tutaj z tym wszystkim się stało? O tych koncepcjach Doboszyńskiego przez długi lat nie słyszeliśmy. Jego publikacje związane z gospodarką, z gospodarką rozumianą w duchu narodowym nie były publikowane. Mieliśmy Hilarego Minsa, Żyda, który wprowadził dla Polski plan gospodarczy. No i teraz, jeśli się rzeczywiście przyjrzymy, to nie jest to jakaś tam teoria spiskowa, ale projekt Sachsa, rzeczywiście projekt Sorosa, no, czyli również, no, można to tak powiedzieć, żydowski projekt dla polskiej gospodarki, nie tylko polskiej, tej w latach dziewięćdziesiątych. I możemy się zastanowić tutaj nie tyle nad kwestią tą, która jest ciągle poruszana, socjalizm, liberalizm, tylko nad kwestią po prostu suwerenności polskiego przedsiębiorcy w tych zagrywkach, e, jakie mają miejsce, ponieważ na przykład Bank Światowy on z wielką radością przyjął e, właśnie te reformy Balcerowicza, ten sposób, w jaki, w jaki te zmiany zostały wprowadzone. Ja poświęciłam swój czas, aby przesłuchać większość tej wypowiedzi Balcerowicza na tym kampusie. I on zaczyna od takich właściwie banałów, które często są gdzieś tam niestety w tej polskiej dyskusji mm, powtarzane. Czyli z jednej strony mamy jego zdaniem socjalizm, z drugiej strony mamy liberalizm i nie ma nic innego. Więc jeśli nie chcemy socjalizmu, to musimy się zgodzić na liberalizm. To jest bardzo ciekawe, jeśli się wczytamy chociażby w te pisma Adama Doboszyńskiego, to on zaczyna od tego problemu. Mówi, że to jest fałszywie postawiony problem, bo w rzeczywistości w większości na świecie jest bardzo wiele systemów mieszanych i jaki zrobić taki właśnie system, żeby był dobry dla tych ludzi, którzy tutaj w tym kraju mieszkają. Więc on się nie tyle zastanawia socjalizm czy liberalizm, tylko wychodzi od danej sytuacji polskiego przedsiębiorcy, polskiej rodziny, w oparciu również o katolicką naukę społeczną, w oparciu również o jego spotkania z brytyjskim autorem Chestertonem. No i ktoś mógłby powiedzieć, że dzisiaj już to jest nieaktualne, ale pewne jakieś takie intuicje, pewne zasady, no być może dzisiaj mogłyby być aktualne, jak na przykład to, że uważał, że ZUS czy jakieś składki nie powinny być rodzajem utajnionego podatku. Że jeśli mówimy o składkach na ubezpieczenie, czy to zdrowotne, czy to emerytalne, to że ci robotni-, pracownicy, przedsiębiorcy, którzy mają małą firmę, powinni być całkiem z nich zwolnieni, że to powinno być całkiem dobrowolne, powinni się ubezpieczyć tam, gdzie mają na to ochotę, nie powinno być to narzucane, nie powinno być to formą podatku. Więc tutaj też jest pomysł na taką kolejną analizę, może na przyszłość, bo nie wiemy, jaka będzie ostatecznie ta forma tego Nowego Ładu, czy Polskiego Ładu, czy tak jak to już się nazywa i co chwilę też się zmieniają pomysły. Ja osobiście mam nadzieję, że to się nie uda, to nie, to nie wejdzie, no bo po przeanalizowaniu to większość tych pomysłów to jest rzeczywiście coś odwrotnego, co postulował Doboszyński, który mówi, no dajmy małej rodzinie, niech ma swój rodzinny biznes, niech sobie sama, sama poradzi, czyli po prostu polskie małe przedsiębiorstwa, małe, małe rodziny, tak? No a dzisiaj wchodzimy w taką no, dyktaturę korporacji i tutaj ani pomysł y, jednej partii, czy, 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 czy drugiej, czy P O, czy PiSu, y, gdzieś tam nie wychodzi naprzeciw potrzebom y, zwykłego polskiego przedsiębiorcy, który by chciał tutaj uczciwie prowadzić biznes. No wręcz mamy takie sytuacje, o czym już też wspomina ta odezwa do działaczy młodzieżowych wysłana na zachód przez grupę Pileckiego, no, że jesteśmy w takiej sytuacji, że uczciwość staje się praktycznie niemożliwa, bo jeśli ktoś jakoś chce przeżyć, to musi tak czy inaczej kombinować, więc cały czas mamy tutaj taką percepcję Polaka kombinatora i taką świadomość, że uczciwie nie da się żyć. I też nie ma jakiegoś takiego pomysłu, by właśnie te zmiany poszły w takim, w takim kierunku, żeby po prostu przedsiębiorca nie był obciążony różnymi, różnymi takimi obłożeniami i żeby sobie mógł w spokoju po prostu zarabiać. Tam jeszcze na tej, na tym kampusie Balcerowicz był zapytany o to, jak rozwiąże kwestię chyba nierówności. On powiedział, że a to czy to jest w ogóle jakiś, jakiś dzisiaj problem. Doboszyński w oparciu o etykę katolicką opisuje również to, to w swojej książce, nazywa to ekonomią miłosierdzia. No może tutaj nie będę wchodzić w szczegóły, ale rzeczywiście opisuje takie etyczne kwestie dla prowadzenia biznesu. I tutaj to nie jest taka myśl, którą można by przypisać czy do socjalizmu, czy do liberalizmu, bo on twierdzi, że powinien być ta dychotomia zupełnie inna. Z jednej strony taki materializm, który byłby bezduszny, a z drugiej strony taka właśnie gospodarka narodowa oparta o etykę katolicką, więc nie jest tak, że jakieś tam zasiłki byłyby dla niego czymś, co należałoby zupełnie wyeliminować, bo on widzi, że istnieje grupa ludzi, która no, być może przez jakiś czas powinna z jakichś zasiłków skorzystać, ale raczej powinno być to na tej zasadzie, żeby dać się zwykłej rodzinie zarabiać, niż pompować pieniądze w jakieś świadczenia socjalne, no i przede wszystkim niskie podatki, nieobowiązkowy ZUS, więc no takie całkiem, całkiem zwyczajne te jego pomysły. No i on, jak wiemy, został przez komunistów um, zamordowany. Te jego, te jego teorie niecytowane. No i wróćmy do tego Balcerowicza, do tego um, Sachsa, do tego Sorosza. Ja Państwa bardzo zachęcam, ponieważ no tutaj to jest jedynie taka pogadanka na YouTubie. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, bo też jest to taka forma, żeby jedynie rzucić pewne hasła, więc tutaj o co mi chodzi w tej pogadance, żeby Państwa zachęcić do wczytania się, czym był rzeczywiście ten plan Balcerowicza, kto go pisał, jak to wpłynęło na Polskę, czy my mieliśmy jakieś alternatywy. I tutaj są dwie, dwie publikacje. Jedna publikacja mm, to jest w ogóle wykłady i publikacje na temat transformacji profesora Kieżuna. No i przy okazji, gdy też jakby teraz odkrywam profesora Kieżuna w tym roku przed jego śmiercią, jeszcze zdążyłam go odwiedzić, no i tutaj cały czas pada ten zarzut, się pojawia jego współpracy z S B. No, kwestia tutaj tych analiz, musielibyśmy tutaj znowu zboczyć z tematu. Z jednej strony mamy te oskarżenia Wojciechowskiego i Cenckiewicza, z drugiej strony obronę Gontarczyka. Też zostałam pod wpływem takiej dyskusji przymuszona, żeby sobie te akta profesora Kieżuna ściągnąć, ale wydaje mi się, że to wymaga większej analizy. Też wiem, że jak byłam go odwiedzić przed jego śmiercią, to on bardzo nad tym ubolewał i ma, miał wśród takiego stosu teczek jedną z teczek, gdzie chciał na te zarzuty odpowiadać i chciał to jeszcze opublikować przed śmiercią, co mu się nie udało. Niezależnie od tego, mm, bardzo jest przykre, że te właśnie takie zarzuty niejako Już potem przyblokowały te jego prężne wystąpienia, które z jednej strony dotyczyły Powstania Warszawskiego, a z drugiej strony dotyczyły transformacji ustrojowej, ale gdzieś to się jeszcze przebija i właściwie chyba, chyba dzięki niemu tak najbardziej Polacy sobie uświadomili, że ten plan Balcerowicza to był tak naprawdę plan Sachsa i Sorosa. Dla tych, którzy twierdzą, że to jest jakaś tutaj teoria spiskowa, to proszę Państwa, nawet jak się przygotowywałam do tego programu, jest w języku angielskim nawet rozprawa doktorska o Jeffreyu Sachsie i o jego planach najpierw dla Boliwii, potem dla Polski, a następnie dla Rosji. I cały czas powstają takie tezy, że to, co tutaj się działo w Polsce, to miała być jedynie taka próba na to, co później Jeffrey Sachs miał wprowadzić w Rosji. Ale ciekawa kwestia dla tych, którzy badają transformację ustrojową, to się pojawia w pracy Pawła Zyzaka na przykład, to jest kwestia, kiedy tak naprawdę ten Jeffrey Sachs zaczął przyjeżdżać do Polski, no bo się wydaje, że to tutaj już miała się dziać ta transformacja i tutaj osoby zaangażowane w Solidarność nie miały zbyt dużego pomysłu na gospodarkę, więc przyjechał akurat taki Sachs i go wzięli jako, jako pierwszego lepszego i tutaj stąd się wziął ten cały pomysł, bo, bo po prostu nikt nie miał nic innego. No to jest też bardzo ciekawe, że rzeczywiście nie rozważano żadnej alternatywy. Ten projekt Sachsa się pojawił, został wzięty bezkrytycznie, wprowadzony szybko, zupełnie bezkrytycznie, na hura można by powiedzieć. O czym się nie mówi, że Sachs przyjechał do Polski już w zimie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, a kontakty z nim były utrzymywane już wcześniej przez oficera rezydentury P R L u w Waszyngtonie Alexa, więc już wcześniej, nawet przed tym pierwszym przyjazdem i wtedy, gdy się jeszcze no, nawet nie, nie mówiło o jakichś zmianach systemowych w Polsce, już rząd z P R L u dyskutował z Jeffreyem Sachsem, żeby w razie jakichś zmian ustrojowych on był tym, który by miał te zmiany przeprowadzać. A jego te pierwsze podróże do Polski właśnie Fundacja Sorosa finansowała, raz przyjechali nawet razem do Polski. No i tutaj Balcerowicz Bardzo entuzjastycznie te propozycje przyjmował. No i właściwie tak to zostało przyjęte przez wszystkich no, bezkrytycznie, że po prostu nareszcie, nareszcie e, tak w Polsce rzekomo upadł komunizm i coś się zmienia, a tym bardziej, na co też tutaj te źródła wskazują, które trzeba by bardzo z, bardziej zbadać i więcej moim zdaniem o tym mówić, no to, że rzeczywiście strona rosyjska bardzo entuzjastycznie przyjęła to, że akurat Sachs pisze ten program dla Polski, no a potem on pisał też program no właśnie dla, dla Rosji, więc czy to nie była ukartowana z, z cała sytuacja, co jeszcze bardziej e, rzuca cień na całą e, ustrojową e, transformację. Jak tutaj Paweł Zyzak pisze, program Sachsa Liptona, bo tutaj jeszcze był, był Lipton i inny, inny taki y, naukowiec, który Sachsowi w tym pomagał, nie różnił się zbytnio od takiego wcześniej przedstawionego programu Sorosza. No może chodziło po, o to po prostu, żeby ktoś inny to firmował swoim nazwiskiem, żeby, żeby to takie nie było jasne, że to jest program Sorosza. Przewidywał on ostre cięcia w rządowych subwencjach, zakładał, że wiele nierentownych przedsiębiorstw upadnie, co oznaczałoby ich późniejszy skup za bezcen. Dla reszty miał prostą receptę – prywatyzację, konika swego sponsora. Sachs chciał za wszelką cenę zlikwidować deficyt budżetowy, ustabilizować walutę. Proponował szereg rozwiązań pomocnych w zbiciu inflacji. Skutki tego planu, z czego sam Sachs zdawał sobie sprawę, musiały okazać się katastrofalne dla oszczędności większości Polaków. Oznaczały zwolnienia, przymusowe renty, emerytury. W efekcie wykluczyły z polskiego rynku kapitałowego na długie lata milionowe rzesze zwykłych ludzi. Był też, co ciekawe, od początku ten program promowany właśnie przez Gazetę Wyborczą. Tutaj takich kilka danych dla, dla, dla porównania. Gdy ta reforma Balcerowicza zaczęła wchodzić w życie, to w Polsce bezrobocie wynosiło zero przecinek trzy procent. Pod koniec pierwszego roku reformy sześć i pół procent, a później w dziewięćdziesiątym czwartym roku już szesnaście przecinek dziewięć procent. Różne tutaj takie wątki już dla Państwa pozostawiam do dalszej refleksji, do zbadania, czym był tak naprawdę ten plan Balcerowicza. Dobrze, że gdy Balcerowicz na takim kampusie się pojawia, to jednak oprócz tych takich no, podstawionych klakierów, którzy, którzy biją brawo. Jakieś głosy krytyczne się, się pojawiały. No, co świadczy o tym, że, że jednak młodzi Polacy myślą i oby tutaj więcej takiego, takiego analizowania, no i myślenia, jak konkretnie wyjść z tej sytuacji, ponieważ gdy sobie to wszystko przeanalizujemy, no to naprawdę tutaj ta sytuacja Polski, jeśli chodzi o to, jak od tego czterdziestego piątego roku aż do po dzień dzisiejszy te kwestie gospodarcze przebiegały, to nie chodzi tutaj o kłócenie się o teorie dotyczące gospodarki, co często ma miejsce, ale dojście do tego sedna, że ta nasza gospodarka nie jest, nie jest, nie jest suwerenna i że po pierwsze e, powinniśmy tą suwerenność odzyskać, żebyśmy rzeczywiście mogli mówić o takiej gospodarce narodowej, narodowej, w, która, w której zwykły Polak będzie mógł sobie zarabiać, a w której nie będzie tylko, tylko miejsca dla takich międzynarodowych korporacji. Jak to też Kieżun powiedział, że on, będąc wcześniej w Afryce, widział, jak tutaj właśnie te, te różne kraje, które wcześniej były kolonialne, zmieniano na taki system postkolonialny, że rzeczywiście dalej to była jakaś kolonia, tylko już się tak nie nazywało. I widząc ten program Balcerowicza dla Polski, no to on to określił jako taki neokolonializm, że rzeczywiście tutaj nie będzie możliwości dla jakiejś suwerennej gospodarki, że po prostu staniemy się niewolnikami jakichś zagranicznych korporacji, którzy tym polskim pracownikom będą mniej płacić, niż musieliby to robić e, gdzieś na zachodzie. I taka, taka niestety jest smutna prawda i mam nadzieję, że, że to Państwa pobudzi do refleksji. Ja już się z Państwem żegnam, zachęcam do tego, żeby, żeby subskrybować, a, a na moim kanale też jest wywiad z dziewięćdziesięcioletnim panem Malkiewiczem, gdzie on opowiada no, między innymi właśnie o procesie Adama Doboszyńskiego. Też zachęcam, żeby to, to zobaczyć, żeby tutaj śledzić właśnie takie kanały jak, jak ckultura, wartościowe informacje, nawet jeśli bieżące, to pokazane w szerszym kontekście. Serdecznie dziękuję.